Witam Państwa, Dagmara Siemińska, Rozmowy Kulturalne. Dzisiaj naszym gościem jest Pani Dorota Skrzypek. Witam Pani Doroto.
Dzień dobry. Witam.
Pani Doroto, zaprosiliśmy Panią do naszego wywiadu, żeby przybliżyć osobę yy, Pani świętej pamięci męża. I chciałabym, żeby Pani nam opowiedziała na początku, jakie studia skończył Pani mąż, bo wiem, że, jest, że był bardzo wykształconą osobą, o czym nie wszyscy wiedzą.
To prawda. Mój mąż przede wszystkim oczywiście wspomnę o tym, że urodził się i wychował w Katowicach na Śląsku. To jest jego mała ojczyzna, to jest jego pierwsze miasto, ukochane zresztą. Tam oczywiście skończył liceum, a potem Politechnikę Śląską w Gliwicach. Po czym wyjechał do Stanów i studiował tam na Uniwersytecie Wisconsin. Skończył M B A z rozszerzonym kursem finansowym, z rozszerzonym działem finanse. Także zdobył dyplom Business Management na Uniwersytecie Georgetown. Poza tym skończył studia podyplomowe na Akademii Ekonomicznej w Krakowie i kolejne studia podyplomowe na Wydziale Prawa i Administracji na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach. Kończył oczywiście i kursy dla doradców inwestycyjnych, był w trakcie pisania doktoratu, współpracował z taką uczelnią w Hiszpanii, w Barcelonie, gdzie również kończył kolejne studia w dwa tysiące dziesiątym roku, w roku, w którym zginął, był właśnie w trakcie kończenia kolejnego kierunku. To był człowiek, który się całe życie rozwijał, który nigdy nie przestał się uczyć. I to nie tylko w dziedzinie, która była jego dziedziną zawodową, czyli mam na myśli tutaj finanse, bankowość, ale także w, na przykład w dziedzinie, która była jego wielką pasją i wielką miłością, mam na myśli historię. W tej dziedzinie również nigdy nie przestał się uczyć, czytać, rozwijać.
Około osiemdziesiątego dziewiątego roku Sławomir Skrzypek poznaje świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Jak Pani mąż wspominał tamten okres?
To był czas, w którym mój mąż był bardzo aktywnym działaczem N Z S-u na Śląsku i rzeczywiście poznał. Pamiętam, jak rozmawialiśmy, nawet dokładnie nie pamiętam tego momentu pierwszego spotkania. Myślę, że dziś trudno w ogóle znaleźć człowieka, który dokładnie powie, w którym momencie oni się poznali. To było rzeczywiście około osiemdziesiątego dziewiątego, mam na myśli poznali, w sensie zaczęli ze sobą, prawda, współpracować.
Tak.
osiemdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty rok. To był czas, no, nawet pewnie nie muszę wspominać, wszyscy doskonale wiemy, jaki to był czas. To był przede wszystkim czas wielkiego przełomu i myślę sobie wielkiej nadziei. Wtedy jeszcze wszyscy wierzyliśmy, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku naprawdę Naprawdę Polska się zmieni. Mój mąż bardzo w to wierzył i bardzo tego chciał. Kiedyś już o tym mówiłam, ale on tego chciał w taki maksymalny sposób. Dla Sławka rzeczywiście liczyło się wszystko albo nic. Nie chciał połowicznych rozwiązań, nie był zwolennikiem grubej kreski. Był za tym, żeby tę Polskę zmienić gruntownie i w tym widział dla niej wielką szansę.
Na początku lat dziewięćdziesiątych prezydent Lech Kaczyński otaczał się grupą młodych ludzi. Wśród tej, właśnie wśród tych osób był pani świętej pamięci mąż. Była też Elżbieta Kruk, był też świętej pamięci Aleksander Szczygło.
Olek Szczygło.
Prezydent Lech Kaczyński marzył, żeby z tymi ludźmi budować nowe elity.
I mam takie wrażenie, że rzeczywiście mu się udawało, bo wszyscy oni byli bardzo wykształceni. Chciałabym tylko wspomnieć, że świętej pamięci Aleksander Szczygło razem z moim mężem studiował w Stanach. To także był człowiek niezwykle wykształcony, wszechstronny. Myślę, że, że to ludzie, których pani wymieniła, byli rzeczywiście wyjątkowymi osobowościami i mam taką nadzieję, że nie tylko oni mieli szczęście poznając Lecha Kaczyńskiego, ale też Lech Kaczyński miał szczęście poznając, poznając takich ludzi jak, jak Aleksander Szczygło czy mój mąż, bo jedno wiem na pewno, mój mąż zapewne popełniał jakieś błędy i, i przecież nie wszystko wiedział najlepiej, ale był niezwykle odpowiedzialnym i lojalnym współpracownikiem, przyjacielem. Myślę, że, że Lech Kaczyński miał taką pewność, że, że Sławek go nigdy nie zawiedzie, że zawsze powie to, co myśli, że będzie bardzo uczciwy w swojej pracy i w życiu. Myślę, że taka pewność na przykład była bardzo uspokajająca dla Lecha Kaczyńskiego. Pragnę tylko podkreślić, że we wszystkich instytucjach, w których ze sobą współpracowali, mój mąż odpowiadał za finanse, za, za budżet. To jest, jak Państwo wiecie, bardzo delikatna zawsze sfera i, i myślę, że posiadanie na, na takim stanowisku człowieka, co do którego nie ma się żadnych wątpliwości, nie ma się żadnych wątpliwości co do jego uczciwości, myślę, że to jest bezcenne. I przepraszam, że tak nieskromnie mówię o moim mężu, ale ja wiem po prostu, że on był takim człowiekiem i wiem też, że świętej pamięci pan prezydent bardzo dobrze o tym wiedział.
Przypomnijmy, jakie to, przypomnijmy, jakie to były instytucje.
Zaczynali swoją współpracę w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, potem w Najwyższej Izbie Kontroli. Po studiach w Stanach, bezpośrednio po powrocie do Polski, mój mąż został mianowany wiceprezesem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I to był moment, w którym bezpośrednio ze sobą rzeczywiście nie pracowali. Potem pracował w instytucjach mniej państwowych, bo bardziej związanych z bankowością i z finansami, choć miał też taki moment, w którym pracował w P K P. No, chyba najważniejszy moment ich, ich, ich wspólnej pracy. Najważniejszy mam na myśli taki, w którym się chyba najwięcej udało zrobić i, i ta praca rzeczywiście była najbardziej efektywna. To jest czas, to są lata dwa tysiące dwa dwa tysiące pięć, czyli czasy prezydentury świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego w Warszawie. Wtedy mój mąż był zastępcą prezydenta Warszawy. Odpowiadał właśnie między innymi kolejny raz za, za finanse miasta, za ochronę środowiska.
Jaką Warszawę pragnął widzieć Sławomir Skrzypek?
Sławomir Skrzypek,
Na czym się najbardziej koncentrował?
Sławomir Skrzypek był człowiekiem wielkiej pracy i choć taki bardzo zakochany w historii i bardzo tej historii, także historii Warszawy pamiętający, co przejawiało się chociażby jego takim bardzo wielkim szacunkiem, jak, jaki żywił dla Powstania Warszawskiego, dla powstańców, ale nie tylko, oczywiście bardzo dobrze znał historię Warszawy, w związku z tym znał każdy szczegół. To poza tym oczywiście był człowiekiem wielkich wizji i, i, i chciał Warszawę widzieć, widzieć wielką, chciał Warszawę widzieć nowoczesną.
Bez korupcji.
To za, to za, och, to była podstawa, bez korupcji.
Właśnie.
Od tego zaczęli y, wszyscy swoje urzędowanie. Pragnę tylko przypomnieć, że to była niezwykła zupełnie ekipa, bo prezydentem Warszawy w tych latach był y, pan profesor Lech Kaczyński, jednym z zastępców był mój mąż, y, drugim też niezwykła zupełnie postać pan y, Władysław Stasiak, którego też miałam zaszczyt znać i, i wiedziałam, że pod pewnymi względami to jest człowiek bardzo podobny do mojego męża, obaj państwowcy i obaj tacy na, na wskroś, na wskroś uczciwi. I, i, i poza tym jeszcze pan Urbański, pani Dorota Safian. To taka niezwykła ekipa. Chcieli widzieć Warszawę nowoczesną i rzeczywiście bardzo uczciwie zarządzaną. I myślę, że robili absolutnie wszystko, żeby taka była. Składali to, to pamiętam dziś, to, to mój mąż, na przykład za czasów wiceprezydentury mojego męża składane były wnioski o dotację na budowę metra w Warszawie, bardzo skomplikowana zresztą rzecz, więc Mam dziś, mogę się tylko cieszyć, że to, co się dzieje w Warszawie w tej chwili, ja wymieniłam tylko jedną z wielu inicjatyw, tak naprawdę jest realizacją pomysłów tamtej ekipy.
Kiedy Sławomir Skrzypek został szefem Narodowego Banku Polskiego, to oprócz tej działalności swojej związanej oczywiście z finansami, brał udział w wielu uroczystościach związanych z działalnością A K,
Tak.
z rocznicą zabójstwa górników w kopalni Wujek.
Wujek, tak.
I ta historia cały czas była blisko. Mogę Pani coś na ten temat jeszcze powiedzieć?
Tak, to jest, rzeczywiście jest prawda, bo tak jak powiedziałam, mój mąż nie był marzycielem. Mój mąż był rzeczywiście człowiekiem pracy i on dokładnie wiedział, że plany czy tak zwane marzenia należy realizować, a nie tylko o nich marzyć. W związku z tym to był człowiek wielkiej odpowiedzialności i takiego bardzo zdroworozsądkowego patrzenia na rzeczywistość. Ale on to opierał na bardzo mocnych zasadach, na uczciwości, na prawości, na patriotyzmie, na szacunku dla historii. I tak wychowywał również nasze dzieci. Na przykład od każde pier- każdego pierwszego sierpnia byliśmy razem z dziećmi na cmentarzu Powązkowskim i staliśmy na baczność o godzinie siedemnastej, kiedy wyły syreny w godzinę W. Co roku mój mąż szesnastego grudnia był w Katowicach pod kopalnią Wujek, żeby uczcić śmierć tragicznie, tragicznie poległych górników. Bardzo dobrze pamiętał rzeczywiście o polskim państwie podziemnym, o księdzu Jerzym Popiełuszce, również bestialsko zamordowanym przez, przez polskie służby, co tym bardziej tragiczne, o zamordowanych przez sowieckie N K W D w Katyniu, w Miednoje, w Charkowie w czterdziestym roku. O tym też zawsze pamiętał. I jego pomysłem na to, co zrobić, żeby jeszcze bardziej, żeby, żeby ta pamięć nie zamykała się tylko do jego domu i do wychowania dzieci, było właśnie wprowadzenie takiej bardzo jednoznacznej polityki historycznej w wydawaniu monet. W czasie, kiedy on był prezesem, tak, miał rzeczywiście, oczywiście, że tak, powołał specjalną komisję historyków z panem profesorem Żarynem, która razem z nim decydowała, jakie monety w kolejnych latach, no tych lat było tylko trzy, ta kadencja została przerwana i, i pełen plan mojego męża nie został wykonany.
No właśnie, chciałam zapytać, tak. Z żołnierzami Westerplatte. Tak. Tak.
Bardzo, bardzo tego oczywiście żałuję, ale, ale wydaje mi się, że już to, co zrobił, upamiętniając właśnie polskie państwo podziemne, właśnie przywódców Powstania Warszawskiego, żołnierzy A K, księdza Jerzego Popiełuszkę, w przepięknych zupełnie, w przepięknym cyklu monet, bo to były trzy monety, Myślę, że już samo to jest bardzo ważne. Jak Państwo wiecie, jego ostatnim zrealizowanym pomysłem i taką wielką ideą było upamiętnienie ofiar Katynia na specjalnie wybitych monetach, z którymi zresztą do tego Katynia leciał. Wziął je na pokład samolotu dziesiątego kwietnia. Te, te monety potem wyściełały wrak tego samolotu. Część z nich wróciła do Polski, część zaginęła i nigdy już ich nie odzyskaliśmy, ani Narodowy Bank Polski, ani, ani ja.
Była też taka piękna moneta z bombardowanym miastem Wieluń z trzema samolotami Hawkers.
Tak. To prawda.
Po drugiej stronie była Polska, która była na pół przecięta, symbole Z S R R i trzeciej Rzeszy.
Tak. To prawda.
Yy, proszę mi jeszcze powiedzieć, jak Pani ocenia yy, zachowanie mediów w stosunku do świętej pamięci Pani męża?
Wie Pani co, takim zdecydowanie najtrudniejszym momentem, myślę, był moment powołania mojego męża na stanowisko prezesa Narodowego Banku Polskiego w dwa tysiące siódmym roku w styczniu. Wtedy rzeczywiście ciężko nam, ciężko mi, mnie, nam, mam nadzieję, że mój mąż w większości tego nie słyszał, bo zajęty był po prostu ciężką pracą. No ale my, jego bliscy, słyszeliśmy to i do nas to niestety docierało. Jak, znaczy docierały te bardzo niesprawiedliwe i, i oszczercze opinie właśnie na temat jego wykształcenia, czy braku doświadczenia, czy, czy tych nie, nieuczciwych dywagacji na ten temat, czy się na to stanowisko nadawał, czy nie. To był rzeczywiście bardzo trudny czas. I myślę, że to, co się wtedy stało, tak naprawdę tego nigdy tak do końca nie, nie udało się odkręcić, nigdy nie, nie udało się przecież co udowadniać codziennie, że jest inaczej. Mam nadzieję, że mój mąż to udowodnił swoją pracą i tym, jakim był prezesem. I muszę też przyznać szczerze, że ja sama widziałam tę zmianę w mediach. Widziałam naprawdę, jak stosunek dziennikarzy wobec niego ulegał zmianie i, i tuż przed jego śmiercią, po, po tym jak przetoczyła się przez, przez świat fala kryzysu i po tym jak, jak mój mąż i kierowany przez niego Narodowy Bank Polski naprawdę dobrze sobie z tym poradził, jak bardzo utrzymał stabilną złotówkę i taki spokój finansowy w naszym państwie. Znaczy patrzyłam, że rzeczywiście stosunek mediów do niego się zmienił. Dziś staram się nie pamiętać, naprawdę, nie pamiętać tych ludzi, tych nazwisk, Staram się pamiętać tych wszystkich, którzy, którzy uczciwie o moim mężu pisali i mówili, którzy starali się rzeczywiście analizować merytorycznie jego pracę, a nie, a nie rzucać oszczerstwa bez, bez, bez potwierdzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę.